Teraz w tym filmie chciałem się z Wami podzielić tym, co zaobserwowałem po tym, jak zacząłem bardziej kochać siebie. Od jakiegoś czasu mówię tutaj o miłości do siebie, że budowanie miłości do siebie jest ogromnie ważne. Dlaczego? Dlatego, że kiedy mówię o syndromie miłego faceta, czy o syndromie miłej kobiety, to i syndrom miłego faceta i syndrom miłej kobiety, ludzie, którzy mają w sobie ten syndrom, mają w sobie również ogromne pokłady toksycznego wstydu. Mówiłem, nagrywałem filmik na ten temat. I teraz toksyczny wstyd to jest coś przeciwnego do miłości do siebie. Kiedy zaczynasz kochać siebie, toksyczny wstyd w tobie maleje. I teraz ktoś napisał jakiś czas temu komentarz właśnie pod tym filmem, że dobrze mieć właśnie wstyd, dlatego że teraz bardzo dużo dzieci ma na przykład, nie ma wstydu i one po prostu są jakby ciężko nad nimi zapanować, one po prostu są bardzo nieznośne. To nie o to chodzi, to nie jest ten wstyd, bo mamy normalny taki wstyd, tak jak odczuwamy, że się czegoś wstydzimy i on się w nas uaktywnia. A mamy wstyd toksyczny. Wstyd toksyczny to jest, jak to opisał w swojej książce Toksyczny wstyd Bradshaw. On powiedział, że toksyczny wstyd to jest choroba duszy. Czyli co to znaczy? Chodzi o to, że czujemy się bezwartościowi. Czujemy się, że nie zasługujemy na miłość. Czujemy, że coś z nami jest nie tak. Czujemy się, że jesteśmy wybrakowani. I teraz, co ja zaobserwowałem, kiedy zacząłem właśnie bardziej kochać siebie, to to, że stałem się człowiekiem bardziej spokojnym. To będziecie obserwowali, jeżeli zaczniecie nad tym pracować. A jeżeli ktoś z Was to ogląda ten film, ma z tym problemy, to polecam to zrobić. Bo zmiana jest po prostu diametralna, a przede wszystkim jesteś człowiekiem spokojnym, bo jeżeli zobaczysz na skali Hawkinsa, wstyd jest najniżej obok poczucia winy, a znowu spokój jest na przeciwległym biegunie. I kiedy zaczynasz pracować właśnie nad miłością do siebie, to wszystko zaczyna zmieniać i wchodzisz na wyższe poziomy i czujesz się bardziej spokojnie. Tak mniej więcej to wygląda. Dlatego polecam pracę, konsekwentną pracę. Nawet jeżeli to wykonujesz miesiąc, dwa, nie poddawaj się, kontynuuj, a zobaczysz, że będziesz się lepiej czuł w sobie. Będziesz się czuł bardziej spokojny. I to będzie oznaczało, że toksyczny wstyd odchodzi z twojego życia, a do twojego życia przychodzi miłość do siebie. Coś naprawdę wspaniałego. Wspaniałe uczucie.